Wieczór, witam wszystkich. Gratulacje dla zespołu, dla zawodników, dla trenerów, dla całego staffu. A uważam, że zagraliśmy dobre spotkanie. W ataku, w obronie straciliśmy siedemdziesiąt dwa punkty, gdzie tak naprawdę w czwartej kwarcie dziewiętnaście. Też uważam, że, że było ok. Oczywiście jest kilka rzeczy do poprawy. Bardzo się cieszę, że, że podeszliśmy do tego meczu tak jak podeszliśmy od początku, z bardzo dobrym nastawieniem, z profesjonalnym podejściem. Wiedzieliśmy, że to może być groźny zespół, jeżeli damy im się otworzyć. Szczególnie po ostatnim spotkaniu na pewno złapali pewność. Mają bardzo dobrych zawodników, którzy grają tak naprawdę bez żadnego zahamowania, rzucają, penetrują. A dlatego tym bardziej to cieszy. Zrobiliśmy dwadzieścia trzy asysty. Uważam, że to dobry plus i, i tyle.
Dziękuję. Przemek, proszę o kilka słów na temat spotkania.
Także podzielam na pewno zdania naszego trenera. Dobrze rozpoczęliśmy to spotkanie, tak jak sobie zakładaliśmy przed meczem, żeby wyjść agresywnie, nadać ton rywalizacji i to miało miejsce w pierwszych minutach. Później wiadomo, troszeczkę ta intensywność spadła, nie, nie zawsze można grać czterdzieści minut na, na równym poziomie, ale dobrze, że w trzeciej kwarcie znowu się obudziliśmy i, i podtrzymaliśmy naszą koncentrację. I tak naprawdę w czwartej kwarcie już, już później mogliśmy jeszcze rotować składem, wpuścić młodych zawodników, także oni też złapali kilka minut. Na pewno to, to jest pocieszające, że, że wszyscy zawodnicy z drużyny mieli dzisiaj okazję się zaprezentować, także dziękujemy.
Dziękuję. Czy mamy pytania?
Panie trenerze, powiedział pan, że jest kilka rzeczy do poprawy. Jakie to są rzeczy?
A na pewno w obronie musimy cały czas pracować nad rotacją, nad zastawieniem. Nie może być takiej sytuacji, że, że zawodnicy zbierają nam po rzutach wolnych piłkę, gdzie mamy przewagę liczebną, a plus szczegóły, które, które tak naprawdę musimy powtarzać. Nie mamy za dużo czasu na, na trenowanie, bo mieliśmy tak naprawdę jeden dzień na przygotowanie się do tego meczu i na to, żeby, żeby robić jakieś rzeczy, które są założone, też potrzebny jest czas na treningu. To nie jest łatwe ze względu na to, że trzeba się przygotować pod względem scoutingu, trzeba przygotować zespół do grania na, na następny mecz. Jeżeli jest jeden dzień, no to musimy, musimy to robić na meczu.
A czy już słówko na temat wtorkowego rywala możemy powiedzieć, na temat Węgier?
A na razie cieszymy się zwycięstwem, będziemy, możemy porozmawiać o tym jutro.
Pan jest zadowolony dzisiaj z gry w ataku, zwłaszcza pierwsza kwarta to koncertowa na osiemdziesięcioprocentowej skuteczności. Pan gra w ataku by chciał taką widzieć jaką dzisiaj? Czy
A chciałbym widzieć, ale wiem, że pięćdziesiąt dziewięć procent za trzy chyba na koniec meczu to, to jest niemożliwe. No jakbyśmy tak grali w każdym meczu na pięćdziesiąt dziewięć za trzy, pięćdziesiąt za dwa, oddając trzydzieści pięć rzutów, no to nie musielibyśmy trenować obrony.
Panie trenerze, skąd wzięło się to, że dzisiaj zobaczyliśmy Stelmet, który cieszył się grą, a wcześniej było troszeczkę inaczej z tym obrazem? Czy to zmienia kwestia, kwestia formy dnia, czy jakieś, nie wiem, ostre słowa w szatni po ostatnich trzech porażkach?
Nie, nie, wręcz przeciwnie. No. Rozmawialiśmy dużo, zrobiliśmy też meetingi z zawodnikami, rozmawialiśmy, to są doświadczeni gracze, wiedzą, czego chcą. Myślę, że takie spotkanie było potrzebne, żeby złapać, pewne, złapać pewność siebie, żeby poczuć troszkę swobodę. Przegraliśmy teraz trzy mecze. Wiadomo, jak to jest, każdy dostaje piłkę, zaczyna myśleć, co zrobić, czy podać, czy rzucić. Eee, dzisiaj naprawdę zagraliśmy koncertowo, w niektórych fragmentach dzieliliśmy się piłką i to nam dało, to nam dało otwarte rzuty. To jest bardzo ważne. Natomiast no, myślę, że wszystko tak naprawdę siedzi w głowach, bo, bo niemożliwe, żeby, nie wiem, Przemek Zamojski w jednym meczu umiał rzucać, a w drugim nie. No. Po prostu nastawienie psychiczne i, i, i relaks troszeczkę. No.
Staraliśmy się bardzo solidnie przygotować do zawodów z mistrzem Polski. Wiadomo, przygotowujemy się do każdego meczu solidnie, natomiast ten rywal wymaga pracy podwójnej. Natomiast nie miało to odzwierciedlenia na boisku. Wyszliśmy mocno spięci do pierwszej kwarty. Pozwoliliśmy drużynie Stelmetu na egzekwowanie otwartych rzutów. Również nasz atak nie wyglądał zbyt dobrze. Zabierali nam zagrywki przez odcięcie pierwszego podania. Bardzo agresywnie zagrali w obronie i tutaj musieliśmy grać przysłowiowy streetball na boisku, co nie za bardzo nam wychodziło, gdyż w grze jeden na jeden przewagi nie mamy. Swoich szans my musimy szukać w grze pięć na pięć w ataku, jak i pięć na pięć w obronie. Mieliśmy momenty przebłysku, mieliśmy momenty jakiejś tam lepszej gry, natomiast wiadomo, z kim gramy. Jesteśmy Beniaminkiem, drużyną niedoświadczoną na tym poziomie. Przeciwnik zagrał dzisiaj, że tak powiem, na poważnie. Oglądałem mecze Stelmetu, w których nie wyglądali aż tak dobrze. Między innymi z Siarką Tarnobrzeg u siebie. Natomiast wiadomo, po porażce z Dąbrowej Górniczej i w Stambule musieli wygrać ten mecz przekonująco i tak też się stało. Dziękuję moim chłopcom za walkę w tym meczu, ponieważ na każdej pozycji dwóch bardzo wartościowych zawodników, na każdej pozycji, pozycji ogromna przewaga warunków fizycznych, czasem również umiejętności, więc mój zespół nie wypadł dzisiaj najgorzej.
No tutaj trener dobrze powiedział, że, że każde nasze braki zostały wykorzystane przez drużynę Stelmetu. Eee, tutaj mieliśmy, mieliśmy, Stelmet miał przewagę warunków fizycznych i, i starali się to wykorzystać, grali z nami dużo, dużo akcji tyłem do kosza i, i te akcje były skuteczne.
<clears throat> Poza tym no, każde otwarte rzuty też, też, też trafiali, także po prostu Stelmet był bardzo dobrze przygotowany do tego meczu i egzekwował swoje pozycje, czego, czego nie robiliśmy my. W ataku mieliśmy swoje problemy, które, no, które, wykorzysty-, które po prostu zabierały nam nasze, nasze zagrywki i przez to nie graliśmy swojej gry. Dlatego też taki wynik.
Dziękuję.